Cześć, Mandy. Może pojeździmy sobie dziś na desce?
Przepraszam, Norman. Chcę spędzić czas ze swoją mamą. Jest Dzień Matki.
Zrobiłeś coś miłego dla swojej mamy dziś rano?
Tak. Dałem jej pudełko płatków.
Norman, pomyśli, że ci na niej nie zależy.
Mandy zrobiła dla mnie w szkole pudełko na listy.
Ja też zrobiłem coś takiego, ale jakoś nie chciało mi się dokończyć.
Pomogę ci to dokończyć, jeśli chcesz, Norman.
E, nie, dzięki. I tak to było kiepskie.
Albo zrobimy coś innego dla twojej mamy w warsztacie.
O, a co będzie z jazdą na desce?
Twoja mama chyba nie lubi jeździć na desce.
Specjalne przyjęcie z okazji Dnia Matki. Przyprowadź swoją mamę. <laughs> Świetny pomysł, Charlie, ale moja mama ma osiemdziesiąt dwa lata i mieszka za granicą. Chyba nie wpadnie dziś na to przyjęcie.
Może zrobisz wiszący wieszak na płaszcze?
Nie, dziękuję.
A co powiesz na taboret?
Nie. Nie mogę zrobić czegoś prostego. O, już wiem. Mogę użyć tego?
Dobrze, ale do czego?
To, to będzie taki świecznik. Mamie na pewno spodoba się coś takiego.
O, świetnie! Może umieścisz poprzeczkę, wtedy będzie znacznie bardziej stabilny. O, tak!
Nie, dzięki. To wystarczy.
Fałszywe alarmy to marnowanie naszego czasu, Sam. A gdyby coś poważnego się stało w czasie waszej nieobecności?
Rozumiem, szefie, ale to było zwykłe nieporozumienie. Lepiej dmuchać na zimne.
To racja, Sam. Patrz, Elvis, tam!
O, a, wyłączam prąd i gaśnica. O, o, przepraszam, Penny. To był twój tost. <laughs>